Witam Państwa. Informujemy o nowej inicjatywie naszego rządu w sprawie polityki historycznej. Zaowocowało to powrotem historycznej nazwy na bramę Stoczni Gdańskiej. Jak się okazuje, hasło Lenin wiecznie żywy jest wciąż aktualne. W kolejce do powrotu z zapomnienia jest Zakład Metalurgiczny imienia Lenina w Nowej Hucie, Pałac Kultury i Sztuki imienia Józefa Wissarionowicza Stalina oraz, jakżeby inaczej, Stalinogród, który występuje teraz pod nic nikomu nie mówiącą nazwą Katowice. Na wysokości zadania stanęły również władze miast Warszawy i Rzeszowa. Delegacje tych miast złożyły kwiaty pod istniejącymi cały czas pomnikami zdrajców i kolaborantów generałów Berlinga i Świerczewskiego. Policja poszukuje dziwnego osobnika, który grasuje w okolicach Sejmu oraz w wybranych stacjach telewizyjnych. Specjaliści zdiagnozowali u niego tak zwany zespół Pawłowa. Objawia się on tym, że na dźwięk słów PiS Kaczyński dostaje białej gorączki, zaczyna pluć, wrzeszczeć, obrażać wyżej wymienionych. Szczególnie jest uczulony na panią redaktor Ewę Stankiewicz z Gazety Polskiej Codziennie. Mówi się, że ta przypadłość jest zaraźliwa. Zaobserwowano ją już u niektórych redaktorów jedynie słusznych mediów oraz kilku posłów koalicji rządzącej. Halo! Kim pan jest? Co pan robi? A! Niestety ten osobnik również dopadł mnie. Wylał na mnie wiadro pomyj. Ciężkie jest życie redaktorów. Łączę się z wami, panowie i panie. Ze studia Wiadomości z ostatniej chwili. Dziadek Piotr. Do widzenia.